Sponsorem programu jest Opoltrans, sieć hurtowni części do ciężarówek.
Na program zaprasza telewizyjne studio Brawo, organizator tegorocznego zlotu Master Truck.
Fajna ta opona, taka nowa i do ćwiczeń. O, już jesteście. Fitness zawsze można zrobić przy takiej oponie. Witam Was serdecznie w nowym odcinku programu Na osi. Co dzisiaj zobaczycie? Jeszcze jeden rzut oka na Baumę. Kolejne drogowe wyczyny. Odpowiedzi i rady eksperta. Nostalgiczną wystawę. Następną wizytę w Poznaniu. No to co, widzowie? W drogę! Znowu zapowiada się ciekawy odcinek, ale zaczynamy jak zwykle stroboskopem.
Bardzo niebezpiecznym zjawiskiem w pojazdach zbiornikowych jest implozja. Pojawia się ona najczęściej w końcowej fazie rozładunku za pomocą ssania. Gdy ciśnienie w zbiorniku spadnie poniżej wartości ciśnienia atmosferycznego i wytrzymałości ścian, następuje gwałtowne zapadnięcie się konstrukcji. Zjawisko jest niebezpieczne z powodu możliwego rozerwania płaszcza cysterny i instalacji, w których mogą znajdować się resztki niebezpiecznych substancji, jak paliwo czy towary chemiczne. Przyczyną implozji są awarie pomp, zaworów lub urządzeń pomiarowo-kontrolnych. Najbardziej samotną drogą w USA jest Route 50 i chociaż jest mniej popularna niż słynna Route 66, to oferuje wiele atrakcji. Route 50 przecina całe Stany Zjednoczone na długości ponad 3000 mil od Ocean City w stanie Maryland na wschodnim wybrzeżu do Sacramento w Kalifornii na zachodzie. Nazwę drodze nadał magazyn Life ze względu na odległe, odludne krajobrazy. Route 50 biegnie częściami Lincoln Highway, pierwszej transkontynentalnej drogi w Ameryce, która została zbudowana w 1913 roku. Droga zapewnia różnorodne krajobrazy gwarnych miast, takich jak Waszyngton i St. Louis, po bezkresne pustynie Nevady i majestatyczne góry skaliste w Colorado.
Sezon budowlany trwa, więc warto dobrze zabezpieczyć przewożone narzędzia lub materiały budowlane. Firmy nadwoziowe oferują cały szereg rozwiązań do mocowania, także dla otwartych nadwozi skrzyniowych. Często te niedrogie, proste i skuteczne pomysły jak belki do mocowania drabin czy tuby na długie przedmioty. Oprócz ochrony innych uczestników ruchu drogowego w razie wypadku, także znacznie utrudniają próby kradzieży przewożonego ładunku. 78 lat temu, 10 czerwca 1947 roku, Saab przedstawił pierwszy koncepcyjny model auta osobowego URSAB. Pracę nad nim rozpoczęto jesienią 1945 roku. Wiosną 1946 powstały pełnowymiarowe drewniane makiety, a latem tego samego roku powstał samochód o drewnianym szkielecie i stalowym poszyciu. Zbudowano w nim zakupiony na złomie 18-konny dwusuwowy silnik DKW. Pojazd testowano na drogach we wczesnych godzinach rannych lub późnych w nocy, aby zachować tajemnicę. Kierowcy testowi przejechali tym prototypem 530 tysięcy kilometrów, a obecnie auto znajduje się w Muzeum Saaba.
Dziś po raz ostatni zajrzymy na Poznań Motor Show. Zobaczcie koniecznie.
Wśród setek ciekawych pojazdów pokazanych na Poznań Motor Show 2025 warto było zwrócić uwagę na kampery. To pojazdy, które skutecznie bronią się przed elektryfikacją, chociaż podejmowano takie kroki.
Mieliśmy do tej pory już próby chociażby nawet z przyczepami o napędzie elektrycznym wspomagającym samochód w czasie jazdy. Nie przyjęło się to od 2018 roku, gdzie pierwsze takie modele były prezentowane, no niestety waga robi swoje.
I bardzo łatwo wyjść z kategorii amatorskiego prawa jazdy, a to największy hamulec. Kampery do 3,5 tony masy całkowitej już obecnie wykorzystują ją w całości i nie ma miejsca na ciężkie akumulatory. Zapotrzebowanie na samochody kempingowe w Polsce trwa i jest już na europejskim poziomie.
Nasza branża rok do roku przed COVID-em rosła o 25% około, tak? Więc to taki stały wzrost. COVID zaburzył tą sytuację, troszeczkę wypaczył ten rynek. Wzrosty były nawet do 75%. To chwilowe wzrosty. Teraz ta branża wróciła do normy.
A że kampery to nie produkty pierwszej potrzeby oraz wolno rotujące, dalszy tak spektakularny wzrost nie jest spodziewany. Na Poznań Motor Show nie zabrakło innych pojazdów użytkowych. Można było zobaczyć ciekawe Isuzu D-Max dla policji oraz całą armię kładów. I chociaż większość tych ostatnich kupowanych jest w celach rekreacyjnych oraz na prezenty komunijne, to były też takie do profesjonalnych zastosowań. Leśnicy, rolnicy, geotechnicy coraz częściej korzystają z takich pojazdów. Są lżejsze, mniejsze i bardziej dzielne w terenie niż niejeden SUV, a nawet samochód terenowy. Nie bez znaczenia są także koszty. Quad jest tańszy w zakupie i eksploatacji niż wielki Chevrolet Silverado. Jednak magnesem, jaki przyciągał najbardziej na Poznań Motor Show, były samochody sportowe i luksusowe. Okazja, aby zobaczyć, dotknąć czy zasiąść za kierownicą takich maszyn w jednym miejscu, zdarza się rzadko. Z czasem zabraknie takich okazji, bo i ten sektor elektryfikuje się, a elektryczna wersja może nie mieć tego smaku, estymy, czy może wywierać mniejsze emocje. Parafrazując znaną wypowiedź, śpieszmy się kochać samochody spalinowe, tak szybko odchodzą. Dobrze, że jest wystawa Poznań Motor Show, bo za kilkanaście lat prezentowane tam pojazdy spalinowe będą spotykane już tylko w muzeach.
Do Poznania wrócimy za rok, a teraz ruszamy do Oławy. Zobaczcie na tą piękną motoryzację.
Dzisiejszą filmową pocztówką z Muzeum WENA w Oławie jest najmniejszy polski samochód osobowy. Opowie o nim Tomasz Jurczak, właściciel kolekcji.
Dzień dobry, witam widzów na osi w kolejnym odcinku z Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Dzisiaj opowiem Wam o polskich samochodach, najmniejszych polskich samochodach. Są to Mikrusy. Samochód bardzo malutki, 1728 sztuk wyprodukowanych. Lata 57 do 60, niecałe 3 lata był produkowany samochód. Tutaj koło tych Mikrusów stoi samochód, który się nazywa Gogomobil Glass 250. I była bardzo ciekawa historia z tymi właśnie samochodami. Pan premier Cyrankiewicz powiedział polskim konstruktorom, ministrom: panowie, weźcie się za robotę, twórzmy polski samochód. No i panowie akurat pojechali sobie na rajd zakopiański, gdzie niemiecki redaktor przyjechał Gogomobilem.
I pojawił się pomysł zakupu licencji, ale właściciel fabryki drogo ją wycenił, na 2 miliony marek. Zaproponowano mu tę kwotę, ale w kilku pociągach z węglem. Bez skutku.
No to Polacy poszli na skróty. Pojechali do Niemiec, kupili dwa używane Gogomobile, właśnie takie jak tutaj są. Przywieźli do dwóch fabryk w Rzeszowie, w Mielcu, rozebrali te samochody i wpadli na taki pomysł, że będą identyczne samochody produkować. Otwierane tutaj, to się mówi kurołapy, tutaj jest zwykłe otwieranie, więc troszeczkę Polacy przekombinowali, zmienili ten samochód. W ogóle generalnie koncepcja tego mikropolskiego samochodu była taka, 4x4. Co to oznaczało? Że miał palić 4 litry, że miał mieć 4 koła, że miał ważyć 400 kg i miał zabrać 4 osoby. Wszystko się udało oprócz tego spalania, bo spalanie to było jest 9-10 litrów. W Rzeszowie produkowali mechanizmy, a w Mielcu robili karosery i zaczęli się produkować. Niemiec jak się dowiedział, sprawa poszła do sądu.
Czy w sądzie poszło jak u klasyka?
Masz, bierz.
Mój mamo.
No, sąd sądem, a sprawiedliwość musi być po naszej stronie.
Telegram, panowie, przestańcie produkować i przestaliśmy wtedy produkcję. Więc te samochody są też bardzo poszukiwane. W tej chwili na rynku Mikrusa taniej niż 100 tysięcy się nie kupi.
Podobał się Micrus? To zapraszamy do Muzeum Wena w Oławie. Wybierzcie się tam koniecznie.
Po oldtimerze czas na naszego eksperta. Witam Rafała Kochanowskiego z firmy TransExpert. Mamy pytanie, tutaj widz o pseudonimie KJDJ 97 napisał tak. Witam, posiadam autolawetę ciężarową do 15 ton ładowności. Jak to wygląda z rejestrowaniem czasu pracy? Co w przypadku długich i krótkich tras? Jak wygląda sprawa opłaty e-toll, ponieważ czytałem, że są wyłączenia. Rafał, jak to jest?
Czyli tutaj odpowiadając na pytanie, no autolaweta, zwykła autolaweta ciężarowa, jeszcze o takiej ładowności, czyli o dopuszczalnej masy całkowitej co najmniej 24 tony, nie jest zwolniona z żadnych przepisów i w zakresie czasu pracy, ale też nawet żadnych przepisów związanych z opłatami elektronicznymi w naszym kraju. Nawet gdyby przyjąć, że jest to pomoc drogowa, to tak, w sytuacji przejazdu pomocy drogowej, pojazdu specjalistycznego pomocy drogowej w promieniu 100 km od bazy mamy wyłączenie z czasu pracy, ale nie mamy tu żadnych wyłączeń z opłat za drogi krajowe objętej systemem opłat e-toll. Także tutaj no nie ma wyłączeń, a jeżeli to jest pomoc drogowa, no to w promieniu do 100 km jesteśmy wyłączeni z konieczności rejestrowania czasu pracy. Tylko tyle.
To dziękujemy ślicznie za merytorykę, jak zwykle. Opol Trans ma swój web terminal, czyli wszystkie te części możecie sobie zamówić online. 24 godziny, 7 dni w tygodniu. Wchodzicie na ich stronę i zamawiacie wszystko, co potrzebujecie do waszego samochodu osobowego, ciężarowego lub dostawczego. A teraz taka malutka przerwa, a tuż po niej zobaczycie.
Jeszcze jeden rzut oka na Baumę. Kolejne drogowe wyczyny. Wracamy za moment. A teraz zapraszam na niekończący się cykl Nie zabijaj, nie daj się zabić. Popatrzcie.
Liczni kierowcy preferują jazdę nocą. Mniejszy ruch, a latem niższe temperatury przekonują do tego wielu. Ale i w nocy mogą pojawić się utrudnienia w postaci transportów ponadnormatywnych. Jak uniknąć wypadku z gabarytem? Przede wszystkim nie złość się na taki stan rzeczy. Chciałbyś takie utrudnienia mieć w szczycie komunikacyjnym? Na pewno nie. Poza tym wstrzymuj swoją ciekawość i chęć sfilmowania spektakularnego transportu. Takie zachowanie spowodowało już niejeden wypadek. Ponadto słuchaj dyspozycji pilota. Zgodnie z prawem może on wydawać ci polecenia, bo czuwa nad bezpieczeństwem. To, że nie posługuje się niebieskimi kogutami i nie nosi kajdanek lub broni, nie uprawnia do lekceważenia jego komend. Tych, co tak robili, nieraz szybko spotkała zła karma. A na koniec pomyśl sobie, że dzięki pracy tych ludzi już wkrótce będziesz mógł poruszać się po lepszych wiaduktach czy korzystać z zielonej energii, bo to oni przewożą przęsła mostowe czy elektrownie wiatrowe.
Witam w programie Na osi w cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Nazywam się Andrzej Wachowski, a tu obok mnie Sebastian Wątroba, były policjant, znawca ruchu drogowego także. I będziemy oceniać wypadki drogowe, zdarzenia drogowe, różne sytuacje na drodze. Będziemy je oceniać, dlaczego się wydarzyły i czym musiały się wydarzyć. Zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy.
Co my tu mamy?
Oj, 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 oj.
O Boże! Ja ten obrazek już widziałem, a tu jeszcze raz na dużym ekranie to jest jeszcze ciekawiej. To tam się w telefonie, jak widziałem, to widziałem to za którymś razem, ale tutaj dzieci rodzice.
No tutaj niestety jest kompletny brak wyobraźni ze strony rodziców.
Dzieci opiekunowie.
Pali się czerwone światło dla pieszych.
Tak.
Kierowca tego ciężarowego samochodu ma pierwszeństwo, tym bardziej, że widzi, że tam po lewej stronie czeka już grupka na przejście i nagle dzieciaczek wjeżdża na rowerku wprost pod koła samochodu.
Tak, nie zatrzymuje się. Dobrze, że w kasku, bo główką uderzyło tam w coś tam w tym samochodzie, ale to jest po prostu, gdzie opiekunowie?
Tak.
Przecież dziecku, tak samo jak psu, nie można wierzyć. Dziecko w każdej chwili Po prostu może coś zrobić takiego i dlatego rodzice, pilnujcie swoje dzieci.
Szczególnie w takich miejscach jak przejście dla pieszych, nawet z sygnalizacją świetlną, no ten dzieciaczek może się zagapić, ma do tego prawo, to jest tylko dziecko. I jak widzimy tutaj, no, pełne radości wjeżdża na przejście. Zawsze wcześniej trzeba się przygotować do dojazdu, do przejścia dla pieszych, jadąc z dzieckiem. No, wiem, też jestem rowerzystą, też jeżdżę z dziećmi i to jest właśnie taka przestroga dla wszystkich rodziców, rowerzystów. Uważajcie na swoje pociechy, bo to jest moment, widzicie, to jest moment.
A ja tu zauważyłem jeszcze po nóżkach tego dzieciaczka, to dziecko chciało się zatrzymać, ale ten rowerek, a w sam raz nie ma ani pedałów, ani hamulców. To jest taki po prostu do odpychania.
Taki tak.
Taki do odpychania. I tutaj <clears throat> opiekunowie po prostu zrobili coś, co po prostu jest karygodne.
No, aż normalnie krew w żyłach. No niestety.
Ja bym tu to nazwał szczęście w nieszczęściu.
Tak, i to naprawdę duże szczęście w nieszczęściu i niech to będzie przestrogą dla wszystkich.
Tak.
Uważajmy na swoje pociechy, miejmy je na oku.
Dokładnie. Czy na rowerku, czy za rączkę, zawsze do przejścia, do skrzyżowania trzymać za rękę, bo dziecko po prostu, wy się zatrzymacie, a dziecko pójdzie, pobiegnie.
Tak, zobaczy kotka, ptaszka, cokolwiek, co rozproszy jego uwagę
No. Albo szybciej na drugą stronę.
i o tragedię naprawdę nie trudno w takiej sytuacji.
No.
Obejrzeliśmy kolejne zdarzenie drogowe, skomentowaliśmy je w swój sposób. Oczywiście Państwo się możecie z nami zgadzać albo nie. Jeżeli się zgadzacie, to będzie nam miło. Jeżeli nie, to piszcie oczywiście do nas, opowiedzcie, jak Wy widzieliście to zdarzenie.
Tak, może macie inne zdanie, napiszcie do nas, może co innego żeście zauważyli, czego myśmy nie widzieli, a może macie jakieś pomysły, jak temu zapobiec po prostu, co nie? Bo to jest bardzo ważne.
Dokładnie tak. No i oczywiście zapraszamy do tego, żeby lajkować. Tak, lajkować nasz profil, subskrybujcie go. No i oglądajcie nas już w przyszłym tygodniu.
I oglądajcie już za tydzień, tak, zapraszamy do programu Na osi, do cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Dzięki.
Do zobaczenia.
Do tych spraw będziemy jeszcze wracać. A teraz coś lżejszego. Pomimo że maszyneria jest ciężka. Zobaczcie koniecznie.
Światowa Wystawa Maszyn Budowlanych Bauma 2025 zgromadziła producentów maszyn z całego świata. Jak zwykle dużą grupą byli wystawcy z Azji, z Japonii, Korei i Chin. Jak prezentowali się na tle gigantów zachodniego świata? Trzeba powiedzieć, że poziom w jakości maszyn zaczyna się wyrównywać. Chińczycy uczynili tu największe postępy. Jeszcze 10 lat temu na Baumie pokazywali stare maszyny policencyjne. Dziś mają autorskie rozwiązania, choć nierzadko będące rozwiniętymi kopiami. Za to w nowych technologiach bateryjnych są w światowej czołówce.
Unia Europejska to jednak klan różnych prędkości i nowe kraje wspólnoty nie zawsze są na tyle bogate, aby kupić maszyny Liebherr czy Caterpillar. Zamiast inwestować w używany sprzęt, kraje nowej Unii nierzadko kupują chińskie, ale nowe maszyny. I tu producenci znad Żółtej Rzeki muszą uważać. Przeniesienie produkcji do Europy może spowodować, że zmaleje i tak nie tak duża jak kiedyś różnica cenowa. Bardzo łatwo to przestrzelić. No i oczywiście muszą cały czas podnosić jakość. Obecnie znajdują się tuż za koreańskimi maszynami i gonią jakość japońskich. Najbezpieczniejszą pozycję mają produkty z koreańskim rodowodem. One już mają markę i rzeszę fanów. Develon, Hyundai to liderzy. Koreańczycy niczym Liebherr budują swoją potęgę na wielu płaszczyznach, dzięki czemu uzyskują efekt synergii. Przykładem jest wspomniany Hyundai. Łatwiej powiedzieć, czego nie produkuje ta marka, niż wyliczać jej ofertę. A co z maszynami japońskimi? One także nie muszą walczyć o pozycję, ale muszą się utrzymać. Nie jest to łatwe, gdy to jedne z najdroższych produktów na rynku, powoli oddające prymat innym krajom. Japońscy producenci maszyn mają swoje tempo i nie wykonują gwałtownych ruchów. Nowoczesne produkty pojawiają się rzadziej i są ciut mniej spektakularne, ale zawsze dopracowane w szczegółach. To nie tylko kwestia narodowej mentalności, ale i sytuacji gospodarczej Japonii, która dziś nie jest tak wspaniała jak kiedyś. Mimo tego lokalny patriotyzm dopuszcza tylko produkty krajowe, amerykańskie lub niemieckie. Dzięki temu silnemu rynkowi krajowemu tamtejsi producenci mają zapewniony byt i spokój do dalszego rozwoju. Jakość była i jest ich największym atutem. Nie na darmo mówi się, że po Japończykach się nie poprawia. Ale to oni pierwsi kopiowali to, co zachodnie. Dlatego wzorem innych firm kupują i łączą w grupy kolejne dobre marki. Przykładem jest producent żurawi Tadano, który rozmiarami swojego stoiska na Baumie ustępował tylko Liebherrowi. Natomiast legendarna jakość maszyn japońskich znana jest na całym świecie w takim stopniu, że nie ma problemu ze zbytem na różnych rynkach. Globalny rynek maszyn cały czas ewoluuje. Oprócz zmian technologicznych pojawiły się też te gospodarczo-polityczne. Czy wpłyną one na budownictwo? Trudno powiedzieć. Jedni uważają, że amerykańskie cła spowodują wielkie inwestycje przemysłowe w tym kraju, zwłaszcza przez eksporterów dóbr na rynek do USA. Inni, że rozpoczną się poszukiwania innych rynków, tak jak już robią to Chińczycy.
Jak będzie, czas pokaże. Ale chyba największymi pesymistami na Baumie byli sami Amerykanie. Jeśli pojawią się cła odwetowe, to trudno im będzie w pojedynkę oprzeć się konkurencji z Europy, Chin, Korei i Japonii razem wziętych. Zwłaszcza, że nierzadko swoją produkcję przenieśli do innych krajów, aby było taniej. Co teraz zrobią? Zobaczymy. Negocjacje celne trwają.
To wszystko, co przygotowaliśmy na dziś. A w następnym odcinku zobaczycie opowieść o Youngtimerze, kolejną przestrogę prosto z drogi, porady i wyjaśnienia eksperta, dalszy ciąg wrażeń z Baumy. Przypominam Wam o naszym YouTubie, jak i Facebooku. Zaglądajcie tam. A teraz co? Do zobaczenia, do następnego odcinka. Cześć!
Bo Monster Truck właśnie jest po to, żeby pokazać inność, tak? Czyli pokazać coś innego, czego nie ma standardowo na ulicach. Jestem pod wrażeniem, naprawdę. Dla mnie coś niesamowitego, jak ludzie mogą się zafiksować pozytywnie wokół pojazdu, jakim jest ciągnik siodłowy. To jest fantastyczne.
Na program zaprosiło telewizyjne Studio Brawo, organizator tegorocznego zlotu Master Truck.
Sponsorem programu był Opoltrans, sieć hurtowni motoryzacyjnych.